Cześć, witajcie w kolejnym odcinku takich recenzji na żywo gier, w których, znaczy na żywo, to jest nagrane, ale oczywiście pierwszy raz gram w tą grę i to jest taka moja jednocześnie pierwsza reakcja na tą grę. A w tym odcinku sobie zagramy w Speedy Go.
Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill. Oh yeah.
Wezmę sobie w levele. Tak, level pierwszy, zobaczymy, co tu mamy. Dobra, naciskamy, a po prostu... O. Teraz sobie skaczemy. Fajna jest taka animacja, jak lądujemy. O, a to już nie jest dobre. To jest dziwne. I chyba nam się udało. Tak jest. Dobrze, następny poziom. Oj, tu już mamy przeszkodę. O! No i dobrze, no jest utrudnienie. No, ogólnie bardzo prosto w sumie na razie. Ale to jest na razie level drugi. Zobaczymy, jak będzie dalej. Bo już wszystko widać progresję. O, tutaj już się to wszystko rusza. Fajnie jest ułożone na serio, bo... O! Po prostu ta trudność rośnie. Nie to jest, że dopiero między jakimś levelem pierwszym a 30 jest jakaś różnica. Nie, tu po prostu od razu pojawiają się nowe rzeczy. Huh. O. Dobrze. O, to jak to zrobić? A to jest mądrze, to jest bardzo mądrze. Czy nie wiem, czy ja dobrze myślę. Bo, o. Nie, to jest fajnie, trzeba trochę myśleć mimo wszystko. To jest też dobrze, to... Że mimo, że to... Mimo, że to jest niby taka zwykła gra do zabicia czasu, na przykład do stania w kolejce, to mimo wszystko można trochę pomyśleć przy niej. A w ogóle zastanawiam mnie jedno. Dlaczego w grze te kłody są, na których można chodzić, są koloru różowego, a te są koloru złotego? No, to jest takie... No może autor gry widział w tym jakiś sens, ale ja nie widzę.
Jestem beznadziejny. No dobra. To ogólnie ten. Poziomy są fajne, mamy dużo, o tutaj jakiś ogień jest. Mamy, na każdym levelu jest coś nowego i już level czwarty jest dość trudny. Trzeba być mocno zręcznym, żeby to zrobić. No dobra, teraz sprawdzimy jeszcze niekończący się tryb. I zobaczmy. Tu jest podobnie. O, i tutaj w ten sposób zbieramy jakieś pieniążki. W ogóle też, co te ikonki przedstawiają, to mnie zastanawia. Znaczy te pieniążki. No dobrze. O, jest 600. W końcu mi się zaczęło jakoś udawać. A, ale ten... O, idealnie 700. No, ale to jest jednak trudno mówić i grać jednocześnie. Teraz jak się skupiłem, to wyszło mi 700. No nie wiem, czy to jest dobrze. O, ponad 28 graczami. Tak. 28% osób, które w to grało, ma ode mnie gorzej wynik. To jest bardzo pocieszające. O, i tutaj mamy jakiś prezencik. I co to robi? Co to jest? Czemu ja to nacisnąłem? No. Na serio, ja to naciskam. O! A jednak działa. Nie wiem, co to było, ale to było dziwne. Dobra, tutaj widzę, że coś możemy sobie kupować. Zobaczymy. Nie, ja nie mam na to kasy jeszcze. Dobra, zobaczmy. A tak gdzie jest już, to muszę wziąć kamerę. No, chyba te ceny są dość wysokie, tak mi się wydaje. Level 20 to jest 1000 tych ich waluty, a tam kosztowało coś prawie 8000. To nie wiem, czy to jest jakoś mało. Myślę, że to jest dość dużo i trzeba dość dużo w to grać, żeby taką głupią skórkę sobie wziąć.
Ech, tutaj była taka zmyła. O, ale dobra, już widać koniec tam daleko. Dobra. Dobra, już. A, nieważne. Dobra. Teraz ostatnia szansa. Kończymy. Przynajmniej granie w to, ponieważ to jest zmiana względem pierwszego odcinka. W tym odcinku dołożyłem takie lepsze moim zdaniem ocenianie, bo wtedy tak krzyknąłem, że 8 na 10, ale tak z głowy. A teraz sobie wziąłem kategorię, którymi to będę oceniał tą grę. No i tak, mamy grafika, to jest punkt pierwszy. I tutaj moim zdaniem grafika jest dość niska. Ja bym dał jej może jakieś 5 na 10. Dlaczego? No, głównie za to, że znaczy, ekran startowy jest dość ładny. Ale jak już gramy, wezmę sobie Endless Mode, to te tło, te napisy, po prostu wszystko tak tandetnie wygląda. Tak więc, jak mówiłem wcześniej, no moim zdaniem jest to takie 5 na 10, no. Takie po prostu zwykłe. No dobra, teraz grywalność. Otóż grywalność to, moim zdaniem, dajmy tu 7, bo... Nie, to 7, bo to jest taka 7 na 10 oczywiście. Jest to w sumie taka zwykła dość gra, taka przeciętna. Czy też, żeby nie było, że to jest jakaś zła. Ale po prostu tak sobie biegamy. Nie jest to jakoś twórcza, no bo... Znaczy jedyne to, że jest w 3D, ale tego typu gier, tylko że w 2D pojawia się dość dużo. Z tym, że 7 to nie jest jakieś coś złe oczywiście. Jest to taka po prostu ocena taka przeciętna, że po prostu przyjemnie się w nią gra i tyle. Taki zabijacz czasu. Dobrze, teraz spójność. I tutaj spójność jest już bardzo mała, powiedziałbym. Ja to właściwie oceniam na 3 na 10. Dlaczego? Bo napis Speedy Go na początku jest taki jakby, no mi przypomina trochę napis z Paper.io i tego typu napis nie pojawia się nigdzie indziej już. I po prostu każdy napis jest napisany inną czcionką. I reklamy. Reklamy to są punkty ujemne, czyli właściwie za to już tak, żeby się przyczepić, oj, znowu to kliknąłem, żeby się przyczepić, dam tutaj 1 na 10, bo jednak są, ale właściwie no, przez całe granie ich nie było, więc tylko tak, żeby po prostu jakiś punkt był za to, że są te reklamy. I to koniec. Jeszcze raz właśnie przypominam, że ta seria polega na tym, że to jest właśnie ocena gry takiego nuba o wysokich wymaganiach. No.